Witam serdecznie na kanale Kolekcjonowanie Pasja i zapraszam na kolejny materiał. Dzisiaj ten filmik będzie dla mnie trochę kontrowersyjny ze względu na to, że no nie jestem zwolennikiem takich rzeczy. Nie lubię czyścić monet, czy polerować, czy w jakiś inny sposób ingerować w to, co już na nich przez, jak to się mówi, zostało nadszarpnięte zębem czasu. Także nie przedłużając, ja jeszcze chciałbym tak szybciutko serdecznie wszystkim widzom podziękować za subskrypcję, za komentarze pod moimi filmami. To bardzo motywuje. Sekcja komentarzy jest również otwarta. Konstruktywną krytykę również biorę na klatę. Także nie przedłużając, zapraszam na materiał. Może nie będzie to materiał największych lotów, ale uczę się, staram się, żeby te materiały były coraz lepsze. I także dzisiejszym pacjentem będzie taka oto moneta, którą poddam, może ją wyjmę z kapsla, pokażę, lepiej przybliżę. Tak ona wygląda. Poddam ją kąpieli. Jest to uncjowa srebrna moneta. A lekarzem naszej dzisiejszej monetki będzie taki oto płyn, który również sobie zakupiłem do srebra i złota. Jak widzicie, jeszcze nie otwarty, zaraz to uczynię. Będziemy kąpać naszego pacjenta. Tak jak wspominałem, nie jestem zwolennikiem takich rzeczy, ale chciałbym spróbować, chciałbym być jak mądrzejszy, jak to się mówi, jakieś nowe doświadczenie, jakąś wiedzę. Także nie przedłużając, ja już zmieniam kadr, szykuję jakieś pojemniczki i zaczynamy kąpiel. Jak zauważyliście, zmieniony został kadr przeze mnie. Ja po chwili wróciłem. Mam tutaj dwa pojemniczki. Do jednego nalejemy płynu, do drugiego wody zdemoralizowanej do czyszczenia, do wypłukania potem po kąpieli. I tak jak mówię, jedziemy na żywca. Wyjmiemy może sobie koszyczek, który dołączył producent. Wrzucamy naszego pacjenta i niech się topi, tak?
Ja jadę z przepisu. Nie mam doświadczenia z takimi rzeczami na razie. Także instrukcja obsługi i niech się pięć minut myje. Ja sobie spojrzę na zegarek. Wlejemy wody zdemoralizowanej w drugi. O, tu jeszcze zabezpieczenie jest, a dobrze poszło. Woda zdemoralizowana. I ja w międzyczasie tak z wami trochę pogadam sobie, żeby te pięć minut minęło jak najszybciej. Zobaczymy, czy to, co tu, tutaj coś się będzie dziać. Może tak, może nie. Nie wiem, czy tego płynu tak troszeczkę przymało. Ja może doleję go sobie, żeby tam coś... O, odkręciłem. Dobra, żeby cała moneta była zanurzona. Chciałbym serdecznie zaprosić w międzyczasie na kanały, które są podlinkowane pod filmem. Standardowo jest to kanał siedemdziesiąt osiem Rostek Numizmatyka, kanał Marcina, Cypek i Monety, kanał Cypriana. Już widzę powoli efekty troszeczkę na tej monecie. Banknoty trzeciej R P i P R L, kanał Kamila i Z miasta na wieś vlog kanał Moniki. Chciałbym zaprosić również na zakupy do sklepu S Numizmatyka, do sklepu Łukasza. Jest to sklep internetowy z klaserami, których sam używam. Można zakupić do tych klaserów y, strony, wkłady, nie tylko do monet, jak również do banknotów. Jest literatura, jest dużo pozycji, warto zajrzeć, zainteresować się, przejrzeć, może sobie coś znajdziecie. Także serdecznie zapraszam. Ja jeszcze raz y, dziękuję za wszystkie subiki, za wszystkie komentarze pod moimi filmami. Bardzo to motywuje do dalszego działania. No tak coś się dzieje. Coś się dzieje, coś się nie dzieje. Nie wiem, jak druga strona, tak zobaczymy za chwilę, jak czas minie. Gdyby coś, można kąpiel powtórzyć. I tak jak wspominałem wcześniej na filmie, nie jestem zwolennikiem takich rzeczy, bo naturalna patyna według mnie dodaje uroku monecie. I tak.
Podglądam tutaj, ale tak może pokażę Wam. Zaraz wyjmiemy, zobaczymy drugą stronę, niech tylko czas minie. Dobra. Tak jak wspominałem, serdecznie jeszcze raz dziękuję. Wiem, że się powtarzam, ale będę się powtarzał. Tak prowadzę ten kanał. Taką mam wizję. A że jest jak jest, nie zawsze jest ten czas, żeby ten filmik nagrać na bieżąco. Także dziękuję również za wytrwałość. Minęło już pięć minut. Ja powoli postaram się tego pacjenta wyjąć, wrzucić do wody destylowanej. O, coś się, o, coś się przyklinował. Ja może przetrę ten bałagan. No i jak widzicie, jako takowego efektu nie ma. Mniej więcej tego się spodziewałem. Osuszymy delikatnie. Czarny nalot jak był, tak jest. Nic nie zmieniło. Dla mnie nowe doświadczenie. Tak jak mówiłem, <clears throat> przepraszam, <clears throat> jakąś chrypę mam. Nie jestem zwolennikiem mycia czy czyszczenia monet. Naturalna patyna daje uroku monecie. Ja już poza kadrem spróbuję jeszcze raz tą monetę wrzucić do płynu. Kończąc, zapraszam jeszcze raz serdecznie na kanały podlinkowane pod filmem. Zapraszam na zakupy do Łukasza. Dziękuję za wszystkie suby, komentarze pod filmami. Jak się uda, zostaw suba. Będzie mnie to motywowało do dalszej pracy, do kręcenia dalszych materiałów. Ja na dzisiaj dziękuję. Do następnego. Cześć.